Kamil, dzisiejsze zgodowe spotkanie z Olimpią Elbląg, ale chyba zgodowe tylko na trybunach, bo jednak trzy punkty były dla Was niezwykle ważne i trzy punkty zostały w Sosnowcu.
No tak, zdecydowanie, bo e, są to mecze przyjaźni, ale dla kibiców. No, my musimy e, takie mecze e, grać o zwycięstwo, trzy punkty i, i wiadomo, cieszy, cieszy to, że, że te punkty zostały się w Sosnowcu, bo, bo są arcy, arcycenne w tym wszystkim, bo zespołu, zespoły gdzieś tam e, zaczynają deptać tam po piętach, więc, więc musimy, musimy łapać serię tych, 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 tych meczów e, zwycięstw, nie, nie, nie tracenia tych, tych punktów, także e, bardzo ciężkie, ciężko wyrwane, bo też jeszcze przegrywaliśmy, także, także takie zwycięstwo też bardzo, bardzo trzeba doceniać.
Właśnie, mówiłeś, że drużyny depczą Wam po piętach. Jak to jest? Patrzycie tylko do przodu i na to, żeby piąć się coraz wyżej, czy jednak gdzieś tam z tyłu głowy macie to, że te różnice w tej tabeli nie są zbyt duże?
No nie są zbyt duże, dlatego trzeba po prostu patrzeć na siebie przede wszystkim i, i jakby wyciągać z tych wszystkich meczów jak najwięcej, bo um, każde potknięcie, każde, każda jakaś tam strata punktów powoduje to, że przeciwnicy um, gdzieś doskakują i, i, i robi się gorąco, a wiadomo, mamy e, ambicje o to, żeby gdzieś tam w tych barażach e, być, więc, e, więc nie możemy po prostu tracić głupio punktów, a zbyt dużo tych punktów głupio straciliśmy, więc Więc po prostu trzeba, trzeba wyrywać z każdego meczu jak najwięcej.
Przede wszystkim gratulacje, przepiękna bramka. W poprzednim spotkaniu nie wyszedłeś w wyjściowym składzie, więc teraz chyba dodatkowo pokazałeś, że, że warto na Ciebie stawiać. Nie dość, że wszedłeś, dobre spotkanie, no i tak jak powiedziałam na początku, przepiękna bramka.
Dziękuję bardzo. Bramka trochę spontaniczna. Wiadomo, rzadkiej urody, nie, nieczęsto takie, takie decyzje się podejmuje na boisku, ale po to, po to nie na tym boisku się, się jest, żeby te ryzyko czasami podejmować i, i, i te ryzyko czasami bardzo mocno się opłaca, więc cieszę się, że, że ta bramka na pewno będzie zapamiętana, bo też była to bramka w takim momencie, w którym końcówka meczu dała nam na zwycięstwo, więc na pewno bardzo cieszy. Jeżeli chodzi o, o jakby tam minuty na boisku, jest to, jest to sytuacja taka, że mamy dość, dość mocno zbudowaną kadrę, każdy z nas rywalizuje o pozycję. Trener ma prawo wyboru jakby w, w wyborze jedenastki i dawania nam wszystkim minut, także ostatnie gdzieś tam mecze pokazują to, że nieważne kto gra i nieważne kto wchodzi z ławki, gdzieś tam każdy z nas pomaga i, i ciągnie ten wózek, także, także oby tak dalej, oby, oby ten ból głowy miał sztab w kwestii, kwestii doboru kolejnych spotkań, bo, bo my to buduje też, też zespół i, i jakby zwiększa rywalizację.
Teraz od poniedziałku praca nad, nad kolejnym meczem, tym razem meczem wyjazdowym i chyba też nieco trudnym, bo jedziecie do, do Pogoni Grodzisk Mazowiecki, która jest liderem i, i ostatnio radzi sobie bardzo dobrze, nie traci też bramek.
No tak, no Ta liga jest bardzo specyficzna i można wygrać i można przegrać z każdym, więc także jest to na pewno ciężkie spotkanie, bo, bo Grodzisk jest całym sezonem napędzony i, i nie przez przypadek przegrał tylko raz, więc na pewno czeka nas bardzo ciężkie spotkanie tam. Oni mają jeszcze, jeszcze mecz z, z Chojnicami w ten weekend, więc zobaczymy, jak, jak się zaprezentują i co będziemy mogli wyciągnąć na, takiego, żebyśmy mogli zaskoczyć ich na, na najbliższy weekend. Tanio, tanio skóry nie sprzedamy, wiadomo, no nie możemy, nie możemy jechać do Grodziska na skazanie, więc na pewno te, te, te zwycięstwo dzisiaj, drugie z rzędu, na pewno podbuduje nasze morale i, i, i będziemy bardziej pewni siebie, ale wiadomo, czeka nas na pewno arcy, arcyciężkie spotkanie tam.
Dziękuję.
Dziękuję.